Ми раді вітати разом з Ромком Зелінком, разом зі всією командою вас тут, на цьому проєкті, який насправді підіймає, порушує, підважує дуже важливі питання, що стосуються українсько-польського пограниччя. І, власне, в анотації там є такі слова: протистояння, співіснування, кордон – це межа, яка роз'єднує чи об'єднує. І насправді відповіді на такі гарячі питання варто би було давати, власне, з холодним, по-доброму, з холодним розумом. І, напевне, найкраще шукати відповіді через такі проєкти, через історії звичайних людей, через історії тих людей, яким випало народитися, жити на українсько-польському пограниччі, власне, в той час. І ці люди, якщо ви потім подивитеся, ці люди насправді нам не знайомі, так, ми їх нібито не знаємо, але якщо придивитися ближче, я, наприклад, пізнаю свою родину, пізнаю схожі фотографії з родинних альбомів своєї бабусі, прабабусі, дідуся, прадідуся. Насправді ці люди, ці реалії нам є дуже знайомі. Їм випало в такий час жити, і нам теж. Ми теж живемо в доволі непростий час, в часі війни. І щастя, що війна, насправді це велике щастя, відкинула дуже багато спекуляцій на тему українсько-польського пограниччя. Ну, вірю, що це буде не останній спільний проєкт, який буде розкривати, шукати точки дотику для того, щоб продовжувати наш діалог. Тепер я запрошую до слова пана Пьотра, директора музею Кресів у Любачеві. Прошу, пане Пьотр, розкажіть, будь ласка, трохи про цей проєкт.
Byliśmy w trakcie wizyty studyjnej w skansenie jako pracownicy Muzeum Kresów w Lubaczowie, nasi partnerzy z Uniwersytetu Rzeszowskiego w lutym tego roku. Tak się akurat stało, że byliśmy w rocznicę rosyjskiej agresji na Ukrainę. Myśleliśmy o projekcie właśnie, który na polsko-ukraińskim pograniczu moglibyśmy wspólnie zorganizować. Moglibyśmy zorganizować tutaj, we Lwowie, moglibyśmy zorganizować po drugiej stronie granicy w Polsce. Okazja nadarzyła się stosunkowo szybko, jak się okazuje. Jesteśmy tutaj po kilku miesiącach zasadniczo z wystawą z archiwum Bolesława Fariona, z projektem, który był dla nas, dla Muzeum Kresów w Lubaczowie, dla inicjatora też tego projektu, inicjatora digitalizacji Tomasza Stelmaskiego, który razem z Romanem Zilinką są kuratorami tej wystawy tutaj. Projekt, który był dla nas bardzo ważny, bo pokazywał, że tak naprawdę ze śmietnika, z niczego można wydobyć niesamowitą historię. Pani dyrektor powiedziała kilka słów na ten temat, ale warto powiedzieć, zobaczycie też Państwo na tekstach, które są w przestrzeni wystawy. Negatywy z archiwum Bolesława Fariona, przeszło 2,5-3 tysiące negatywów. W roku 92 w trakcie rozbiórki drewnianego domu, to też jest symboliczne, że pokazujemy tę wystawę tutaj w Szewczenkowskim Gaju. W trakcie rozbiórki tego domu po prostu wyrzucone. Nasz pracownik Janusz Mazur te negatywy zabezpieczył i przez kolejnych 30 lat te negatywy leżały w Lubaczowie w magazynie, w muzeum. Po tych 30 latach nadarzyło się spotkanie, również w wyjątkowych okolicznościach, bo z Tomaszem przygotowywaliśmy wystawę o kamiennych krzyżach bruśnieńskich. Wtedy nadarzyła się okazja, żeby porozmawiać o tym archiwum. Pojawił się pomysł, aby te negatywy poddać konserwacji, poddać digitalizacji i powstało archiwum Bolesława Fariona. Zdjęcia z zakładu fotograficznego. Zobaczycie Państwo w przestrzeni tej wystawy portrety ludzi, którzy przychodzili do fotografa, którzy siadali przed obiektywem, którzy wykonywali zdjęcia do dokumentów, paszportów, na różne potrzeby, ale też zdjęcia autorstwa Bolesława Fariona, które on wykonywał, jeżdżąc po całym terenie ziemi lubaczowskiej, po całym terenie ówcześnie polsko-sowieckiego pogranicza. I te zdjęcia, myślę, że są dla nas tutaj zebranych niezwykle ważne, bo jeśli im się przyjrzymy i nie wiemy, z jakiego czasu one pochodzą, to moglibyśmy równocześnie stwierdzić, że te zdjęcia zostały wykonane przed wojną. Mamy krajobraz wsi, mamy drewniane chałupy, mamy płoty, mamy ludzi uczestniczących w weselach, w pogrzebach. To pokazuje, że ten krajobraz wsi lubaczowskiej po okresie wojny, po tym okresie, jak w dramatycznych okolicznościach skończyła się polsko-ukraińska historia ziemi lubaczowskiej, ale ten krajobraz nadal istnieje, ten krajobraz nadal mówi o tym, z jakiego otoczenia, z jakiej przestrzeni wspólnie pochodzimy. Tak Polacy, jak i Ukraińcy, dlatego te zdjęcia pod względem etnograficznym, ale pod względem kulturowym, pod względem naukowym, pod względem naszej wspólnej kooperacji, współpracy są, wydaje mi się, niezwykle ważne. No i to takie wychodzenie z niebytu tych zdjęć. Archiwumfariona.pl daje możliwość rozpoznawania kolejnych postaci, które na tych zdjęciach są, i to się dzieje. Ludzie przeglądają to archiwum i znajdują swoich bliskich na zdjęciach.
Tak sobie wymyśliliśmy z Tomaszem Kośkiem tu w ramach projektu Granica, która łączy, przez polsko-ukraińską granicę przewieźć dla Państwa wystawę. Z nami Daria Kosiek z zespołu Wernyhora, a jednocześnie zaprosiliśmy naszych partnerów do tego, abyśmy zrealizowali wspólny projekt po drugiej stronie granicy, w ważnym miejscu dla nas w zespole cerkiewnym w Radrużu, wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, listę pomników historii, i tam 21 września organizujemy wystawę ikon, Szkoły Pisania Ikon Radruż, działającej przy Ukraińskim Katolickim Uniwersytecie, i zagra dla nas, myślę, doskonale Państwu znany zespół Kurbasy w cerkwi Świętej Paraskewy właśnie w Radrużu. Często ta współpraca na pograniczu i historia pogranicza nie jest łatwa. Myślę, że trzeba dużo pracy i trzeba instytucji kultury po jednej, po drugiej stronie granicy, żeby właśnie tę współpracę zacieśniać, tak abyśmy mogli się wzajemnie poznać, bo tak jak pokazują te zdjęcia, jesteśmy tacy sami, mamy wspólną przeszłość, wspólną historię i warto to pielęgnować, warto o tym mówić.
Być ze zdjęciami Bolesława Fariona przez mniej więcej półtora roku, dzięki uprzejmości Muzeum Kresów w Lubaczowie. To była niezwykła przygoda, ponieważ te zdjęcia do czasu, gdy je oczyściliśmy, gdy je zaczęliśmy skanować, nikt ich właściwie nie widział. Nikt ich nie widział, nikt też za bardzo nie miał informacji o samym fotografie, więc myślę, że jest jakąś magią tego zbioru, który tutaj Państwo widzą, to, że właściwie my interpretowaliśmy go od początku i też Państwo możecie interpretować postać fotografa Bolesława Fariona, te miejsca, historie, które są na zdjęciach od nowa. Każdy z około właśnie 2000 negatywów czyściliśmy, digitalizowaliśmy i archiwizowaliśmy w zbiorze. I wśród tych tysięcy zdjęć nie znaleźliśmy albo nie wiemy, że znaleźliśmy żadnego portretu samego fotografa. Ale jak będą mogli Państwo zobaczyć na tych zdjęciach, w wielu miejscach są objawy jego istnienia. Jest cień samego fotografa. Czasem, tak jak na tym zdjęciu, fotograf jest wskazywany palcem i to są te miejsca, gdzie możemy z nim obcować bezpośrednio. Myślę, że jest to niezwykły zbiór pod względem zarówno czasu, w którym został zrobiony, bo ten czas PRL-u, czas powojenny, czas polskiej wsi powojennej w obrazach, w wizualności jest w jakiś sposób, wydaje mi się, cały czas zmarginalizowany, niewidoczny, a tutaj możemy obcować z twarzami, z portretami, ze zwykłym życiem ludzi na zwykłej polskiej wsi, która jest tak podobna w każdym miejscu. Możemy zobaczyć życie, możemy zobaczyć portrety tych ludzi. Dla mnie była to ogromna przygoda z odkrywaniem tych fotografii. Od samego początku, gdy też digitalizowaliśmy ten zbiór, myśleliśmy o tym, żeby on w jakiś sposób był narzędziem do integracji ludzi, do poszerzania wspólnej wiedzy na temat czasu, na temat siebie nawzajem. I w tym celu na początku zrobiliśmy stronę internetową, na której można było wstawiać historię tych fotografii. Ale myślę, że to, co się tutaj dzieje, poszło jeszcze dużo, dużo dalej, bo te zdjęcia, które mają swoją autonomiczną wartość, stały się też narzędziem do tego, żebyśmy się tutaj spotkali, żebyśmy się mogli spotkać ze środowiskiem Muzeum Architektury, że miałem okazję poznać Romka i że tutaj mogła zaistnieć ta wystawa, że stała się narzędziem do jakiegoś spotkania w tak trudnym dla nas wszystkim czasie i za to bardzo, bardzo dziękuję i bardzo zapraszam do interpretowania, szukania historii, szukania ciekawostek w tych zdjęciach. Bardzo dziękuję.
Мені особисто є дуже приємно мати співпрацю, мати можливість працювати з цим матеріалом, з музеєм з Любачова. То такі улюблені сторони того пограниччя. От моя родина походить трошки на південь, там біля Сіняви. Сусіди в Тернополі, де я народився, ми ділили хату, вони походили з Любачева. В дитинстві, коли я чув ото слово «Любачів», від слова «любити», «любо», от воно дуже так дзвеніло і дуже тішуся, що в якийсь спосіб можна було щось робити з цим матеріалом. Дуже цінний проект. Шкода, що в нас є мало подібних проєктів, які ґрунтуються десь на таких архівах повоєнного часу. Всі пам'ятають архів, таку виставку Параски Плитки «Горицвіт», і її фотоархів величезний, і дуже гарну роботу, яка була зроблена, і в фіналі була велика виставка в Арсеналі, і дуже гарний архів Юліана Дороша. Але дуже бракує все-таки отих маленьких історій з маленьких містечок, щоденних тих фотографів, з якими кожен собі згадає першу знимку десь в фотоательє. От в мене була з ведмедиком, ні, перепрошую, з лялькою. <laughs> Ці от історії та переглядання тих родинних альбомів, Дуже, дуже, дуже важливі, але теж дуже важливо, що цей проект є інтерактивним і що люди можуть дошукуватися, відкопувати якісь історії, образки, так, картинки зі свого минулого, минулого своїх родичів. Тому цей проект є дуже і дуже важливим і, власне, для нашого музею також, того, що ми тут робимо, робили і, сподіваюсь, будемо робити, незважаючи ні на що. А так дуже-дуже дякуємо за чудову співпрацю, дуже дякую Томику за фантастичну роботу, от, і за гарні розмови.
Którzy, no bardzo często tych ludzi, którzy są na tych zdjęciach, pamiętają. Ludzie przyjeżdżali, rozpoznawali się na zdjęciach, rozpoznawali, nie wiem, muzyków z orkiestry na przykład, albo w innych sytuacjach, czy gdzieś przy okazji odwiedzin Radruża, to taka sytuacja też profesor bodajże z Uniwersytetu Medycznego z Krakowa lub z Warszawy też rozpoznał siebie, swoją mamę, swojego brata, chociaż był takim chłopcem po prostu, jak to zdjęcie było wykonane. Też bardzo takie wzruszające momenty, jeśli mogę jeszcze jedno słowo, kiedy pani rozpoznała na zdjęciu całą swoją rodzinę, ojca, mamę, rodzeństwo ojca i mamy, swoją małą siostrę, która zmarła w dzieciństwie i w ogóle takich zdjęć swoich rodzinnych nie miała, a okazało się, że te zdjęcia zachowały się w archiwum fotograficznym, które miało po prostu nie istnieć, więc dla niektórych te zdjęcia są po prostu niezwykle unikatowe, bo nie mają ich w swoich rodzinnych archiwach, a tutaj one przetrwały.
Першою буде пісня з Розточчя. З Розточчя, якби, ну, дуже рідко виконуємо цю пісню з Вернигорою, але так як ми тут з виставкою Розточчя, то має бути і пісня з Розточчя. Це називається по-польськи «Хахулки». Pójdę ja syna chachułejkę, ubierę białe chustejkę, to zabawa wielkanocna, może sobie znajdę chłopca, choćże Marysiu do domu, masz tam tyle gości w domu. Stolarz, murarz i kowalek, mamciu, to chłopcy nie dla mnie. Kowal ma żelazne serce, ja takiego męża nie chcę. On tylko żelazne Закує i żony nie poszanuje. Stolarz zdolny zrobić trumnę, będzie czekał, kiedy umrę. Muzykanta bym ja chciała, on by grał, ja tańcowała. А тепер ще ближче моєму серцю з Бойківщини. Це будуть коломийки з віхканням із села Чорна, яке в Польщі. А бойківські тому мені близькі, бо мої діди з Bieszczadów, з Бескидів, були переселені в 47-му році на північ Польщі. <laughs> Ой, на бойки, пане брате, на бойки, на бойки, там музики дрібно грають, скачуть полегойки. У-а, а я собі полюбила Васильця, Васильця, та й пристала його душка до моєго серця. У-а, ой, чи вівка, чи не вівка, я тебе знаю, то я тебе по тоненьким голосі впізнаю. У-а, гора моя, гора моя, гора яворова, то за тобою, мій миленький, болить мя голова. У-а, сім коров я подоїла, ще й маю бочулю. Прийде, прийде мій миленький, я сама ночую. У-а, росте верба зелененька, до гори галузя, так ми діти руки в'яжуть, не треба мотузя. У-а, ой, кувала зозулина, нагати, нагати, моя люба подружейко, чи час домів гнати. У-а, я чотири сини маю, то мої соколи, не дадуть ми бідувати ніколи, ніколи. У-а, А я собі на горбочку булі посадила, я би сі на милого кожний день дивила. На горбочку болі, болі, на долині просо, я ся дивлю на милого, милий їде босо. Моя любця солоденька, моя любця красна, наварже мі пиріжейки, розтопже мі масла. Ой, вийду я на горойку і ручейку вкину, вийди, вийди, мій миленький, я без тебе гину. А повіч мені ти, миленька, де підеш на траву, а я тобі повім, де я воли займу. Ой, вийду я на траву, гори долинками, а я воли займу, гори потоками. Ой, на горі сніжок опав, в селі го не знати, нема мого миленького, не пощад го мати, нема мого миленького, нема го конечне, а хто ж мене поцілує в личико сердечне. Ой, пішов мій миленький, та й мене наказував, жеби моє біле личко ніхто не цілував. Ой, пішов мій миленький, взяв всі хліб ціленький, ой, не жаль мені милого, і но хліба цілого. Била мене моя мати сночі по вечері, жеби я сі не дивила в очі паничеві. Ой, беженю моя мамцю, ще мене забий, а я буду сі дивити, бо то панич ладний. Ой, приїхали козаки з обозу, ой, стали собі конець перевозу, ой, стали собі радоньку радити, ой, де же мають коні поставити, а єден гварить, нічка не видная, а другий гварить, водичка бистрая, а третій гварить, ту нам ночувати. Ой, вийди ко нам, Марисіна мати, ей, я Марися, хороша я дівка, ей, у Марисі біленька постілка, ей, я Марися в недузі лежала, ей, за морського зілля забажала. Ой, одозвався й козак молоденький, ей, я те, Мари, зілля роздобуду, ей, бо я твоїм приятелем буду. А маю я там три кони вестайни, а єден коник, як голуб сивенький, а другий коник, як лебідь біленький, а третій коник, як ворон чорненький, а на тім білім до моря доїду, а на тім сивім до зілля доїду, а На тім чорнім море переїду. Ой, почав козак зілечко копати, почала над ним зазуля кукати. Ой, козаченьку, не копайте зілля, ой, бо в Марисі вже стоїть весілля. Ой, почав козак тяженько здихати, як мав Марисі зілля передати. Ой, скочив козак Марисі зо зіллям, гей, а Марися до церкви з весіллям. Ой, скочив козак до острого меча, та стяв Марисі головоньку з плеча, а на ти, Марись, заморського зілля, чогось робила без мене весілля. Дякую. Дякую.